Drapie, a ja lubię taci.
A tamten, tamten kotek też będzie drapał.
Ładnie. Ja lubię taci.
Żeby nie było. Jesteśmy na szczycie.
To taci. Ja lubię o taci. Ja nie
Jedzonko daliśmy kotkom mini. Bardzo chętnie widać wcinają.
się boi, ale musisz.
Głodne. Ten bury to jest troszeczkę agresywny.
A ty też będziesz dryć.
Boi się, no ale nie dziwię się, boi się, walczy o swoje. Amelka trzyma mini, żeby nie było jakiejś kłótni.
Ja lubię taci.
Ale nie wiedziałam, bo kawałek ten bury kotek za nami szedł. Nie wiedziałam. Następny. Taki jest widok z tej góry. Jest pewnie tak pokazuje. Dużo basenu widać. Góra obfajdana, niestety. I trochę śmierdzi. Jesteśmy w drodze powrotnej. Robimy sobie z Amelką przerwę. Wcinamy bułeczki. Szczerze, dzień wspaniały, wycieczka super. Jestem zdechła, zmęczona i nie wiem, co jeszcze można powiedzieć, ale z drugiej strony zadowolona. Amelka, a tobie jak się wycieczka podobała? No. Naprawdę piękny dzień, ta cisza, chociaż tutaj cały czas te ptaki, no nie mogę nazwać to ćwierkaniem, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Ja bardziej uważam, że mają takie odgłosy jakby śmiech albo jakieś yy, kocie. Yy, na szczycie tam nawet yy, tym pierwszym to jeden przefrunął tak i oddawał, wydawał głosy, jakby pies szczekał. Już nie, nie wiem, takie ten, że <laughs> to fajnie tak wygląda. Ach. Zapewne po tej wycieczce będę miała zakwasy. Już dawno tak nie chodziłam. Chociaż jak na ten zamek też wchodziliśmy też trochę pod górkę, to nie było tak tragicznie. Nogi trochę bolały, ale dało się radę. Czyli zaliczyliśmy szczyt górny.
No. Teraz już droga łagodniejsza do schodzenia. Już nie ma takich skał, gdzie trzeba się trzymać.
Przepraszam.
Już można sobie pozwolić na nieuwagę letką. Mówię, nie, już, już letka trasa, a tu proszę, znowu skałki się pojawiają. <laughs> Idziemy z powrotem do tunelu w jaskini. Przedrzeźniacze siedzą, się przedrzeźniają z nas. Napiszcie mi w komentarzach, jakie, jak te ptaki się nazywają, bo na pewno to nie jest mewa, już zapomniałam. A chciałabym córce powiedzieć, jak się nazywają, jeżeli ktoś zna.
Już jest.
Już jest? No dobra, ale nie. Melka nie. Mówię. Wyszliśmy o jedenastej, a teraz spojrzałam na zegarek, jest szesnasta godzina. Byliśmy tu pięć godzin, w sumie jeszcze czas zanim zejdziemy. Więc Amela dzisiaj dosłownie wymigała się z lekcji, bo cały czas trzeba było tu uważać na drogę. Nie było tak miejsc, aby się uczyć, bo jak było ciekawe miejsce, to wietrzne, takie wietrzysko, że się nie chciało siedzieć w tym miejscu. Zero słoneczka. Więc podejrzewam, że lekcje będziemy troszeczkę robić, jak wrócimy. I jutro będziemy zaległości odrabiać.
I pomyśleć, że tam byłam tak wysoko. Nie chce mi się wierzyć. Ja taki słabeusz w wspinaniu jestem. Zbliżamy się powoli do tunelu
Nie. Łóżka.
w skale, żeby przejść. Ciekawy pomysł, bo naprawdę dla Amelii to była niesamowita atrakcja wejść i przejść pod skałą. A jeszcze zobaczymy tutaj widoczek.
No chodź mi. Idziesz ze mną?
I idziemy do tunelu. Tylko uważaj, idź Amelka powolutku, bo wiesz, że tu jest ślisko.
Nie, nie. Oj, będzie ciemno jeszcze raz.
No, ciemno.
Mini tak szybko.
Trzymamy się łańcuchów, bo naprawdę tu jest tak ślisko. O, koniec już widać. O.
O, teraz idę. Gdzie ma światło?
No widzisz, teraz jak drugi raz uruchomiłam kamerkę, to się światło zapaliło. I jesteśmy po drugiej stronie góry. Miarka yy, czeka, mierzy dalej, czy schudł człowiek pewnie. Zaraz zobaczę, czy lepiej mi się przejdzie niż jak wchodziłam.
E, tam nic nie schudła.
A czemu tu jest paź?
Dalej.
A czemu tu doda, a czemu tu owiąć?
<laughs> Ale cię mini wykiwała. Teraz każdy słupek będziesz musiała. O, zobacz, Amelka, co tam jest? Idź se zobacz. Daj mini.
Ty zostań.
No, idź se zobacz.
Ale nie muszę sam, bo ja jestem mała.
<laughs> Tylko taka mała, tak?
Zobaczyłam tu. Tak, mała. Mama, czekaj. My.
No czekam. Proszę, masz. Górko zdobyta. Oj.
Ale która myślałam, że spadnie.
No. Teraz trzeba jechać, widzę, następne góry przed nami zdobyć. Jeżeli znajdziemy jakieś miejsce gdzieś tam zaparkować, to wejdziemy sobie.
Mini mała no.
Dobra, to idziemy do kampera i zobaczyć, czy nasza Eli już jest.
Nie. Jeszcze nie idziemy do kampera.
Jak to nie? Idziemy. Ktoś chyba musi się pouczyć. Jak myślisz, kto? Kto musi się, Amela, pouczyć?
A przyjdziemy tutaj?
Nie, już nie przyjdziemy, jedziemy dalej.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze idziemy do ciebie.
Nie patrz, pojedziemy tam na, w tamte góry. Tam będziemy chodzić. Chcesz tam jechać?
Gdzie? Tu?
No nie widzisz góry? No.
Tak?
No.
I tu będziemy iść do ciotki?
No tam pojedziemy sobie jutro albo pojutrze i zwiedzimy. Sporo tutaj tych terenów górzystych jest. Ciekawie. Zapewne w sezonie wejście jest tu odpłatne, chociaż może i nie, bo nie widzę nigdzie, żeby płacić. Więc chyba raczej nie, bo tak to byłoby jakaś opłata.
Ja już nie chcę chodzić. Muszę chyba.
Ładne tutaj ubikacje są.
Ja chcę iść siku. Tam.
No to idź, siku.
Ale czekaj tu.
No czekam.
Ale tobą.
Nie, ja tu czekam.
Ale ja nie wiem, która jest toalety.
Niestety toalety pozamykane. Sezonu nie ma, więc nieczynne. A, trwa remont, widać. No, idziemy.
Jeszcze zobaczyć.
Ławeczki. Można tutaj sobie usiąść, odpocząć. Z drugiej strony też są ławeczki. Taki daszek jest, żeby ostrego słonka nie było. Albo został zerwany chyba, bo tutaj widzę gdzie nie gdzie to jest. Takie zostały. Chyba przez ten
Co, jemy?
sztorm zostały zerwane. To co?
Jemy? Jemy?
Jemy, jemy. No, musiałam się już chyba na ławkę położyć. Jestem tak zmęczona. A córeczka je. Namówiłam ją, żeby szybko zjadła i idziemy, bo czeka na nas Eli. Z ławki podziwiam też tą piękną górę, którą zdobyłam. Ptaków tam pełno lata, jak widać i słychać chyba, mam nadzieję. Tak jak mówiłam wcześniej, zmęczona, ale zadowolona. Na zakończenie wycieczki piękne kwiatki. Już jesteśmy bardzo bliziutko kamperka.
Obserwuję flamingi w naturalnym środowisku. <laughs> Za mną jest ulica ruchliwa, a ile z trzydzieści metrów dalej jest jeziorko, które widziałam z góry wcześniej, pokazywałam go. Tylko że nie wiedziałam wtedy, że tam flamingi są różowe. Takie piękne mają skrzydła. Nie wiedziałam nawet nigdy, że one czerwone skrzydła, czerwono-czarne mają. Za Amelką. Na tej górze byliśmy wczoraj z Amelką. Widać tam nawet stoi człowiek. Idzie. A my byliśmy właśnie w tym dokładnie samym miejscu, gdzie on teraz tam chodzi. Mała kropeczka, ale widoczna. Zobaczcie, jakie piękne mają skrzydła. Ja nigdy tego na filmach nie widziałam, chociaż niejednokrotnie oglądałam filmy przyrodnicze. Gdzieś w jakimś celu idą. Piękny wschód słońca, miasteczko w dole, a ja kamperkiem parkuję sobie w takim małym mini parkingu.
W sumie dzisiaj to będzie taki tarasik.